Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa na konferencji prasowej senatorów Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Jest z nami również nasz minister Waldemar Buda. Jak Państwo wiecie, dzisiaj wreszcie dobiega do końca dwudziestodwudniowy spektakl ratyfikacji ustawy o Funduszu Odbudowy, o tak naprawdę ratyfikacji decyzji Rady Unii Europejskiej o zasobach własnych. Wreszcie dzisiaj tą ratyfikację przegłosujemy. Pozostają nadal aktualne wszystkie nasze zastrzeżenia do tej pracy Senatu, do przewlekania tych prac, do wprowadzenia do ratyfikacji niezgodnej z konstytucją, niezgodnej z prawem preambuły, preambuły zawierającej elementy normatywne, których wprowadzać do ratyfikacji nie można. Chcemy po raz kolejny jako Klub Prawa i Sprawiedliwości wyrazić apel do większości senackiej o przyjęcie ratyfikacji bez poprawek. To jest sprawa w tym momencie najważniejsza dla polskiej racji stanu, dla europejskiej racji stanu i chcemy tutaj wspólnie opowiedzieć również o tym, jak te prace przez ostatnie tygodnie w Senacie wyglądały. Chcemy to wszystko podsumować. Oddaję głos pani senator Marii Koc.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Rzeczywiście chcemy skierować do pana marszałka Tomasza Grodzkiego oraz do większości senackiej apel o to, aby nie opóźniać prac nad ustawą ratyfikacyjną dotyczącą Funduszu Odbudowy. Ustawa, tak jak powiedział pan marszałek Pęk, od piątego maja jest w Senacie. Prace nad nią w komisjach zaczęły się dosłownie kilka dni temu. Dlaczego mówimy o opóźnianiu? Dzisiaj rzeczywiście w porządku obrad ta ustawa się znajdzie, ale jeżeli wprowadzona do niej zostanie poprawka, preambuła w formie poprawki, to ta ustawa będzie musiała znowu wrócić do Sejmu, będzie musiała przejść przez komisje sejmowe oraz będzie musiała być znowu głosowana w, w Sejmie. Apelujemy o to, aby przyjąć tę ustawę bez poprawek, po to, aby trafiła prosto na biurko pana prezydenta. Wiemy, że jeżeli wszystkie, wszystkie ratyfikacje w państwach członkowskich Unii Europejskiej dotyczące Funduszu Odbudowy odbędą się do pierwszego czerwca, to już w lipcu jest szansa, że trzynaście procent środków trafi do poszczególnych krajów, także do Polski. Na te środki czekają przedsiębiorcy, czeka polska gospodarka, czekają polskie samorządy, czekają rolnicy, czekają polskie rodziny. Apelujemy więc do większości senackiej, nie wprowadzajcie tej preambuły. Ona jest niezgodna z konstytucją, jest niezgodna z zasadami technik legislacyjnych, a także z tradycją parlamentarną. Jest to pewna forma też ośmieszania Senatu poprzez wprowadzenie tego tekstu. Tekstu, który w tej ustawie nie powinien się znaleźć. Preambula, preambuła w ustawie kierowana jest zawsze do odbiorców tej ustawy, czyli do jakiejś szerszej grupy osób. Ta ustawa jest skierowana do prezydenta, bo ona jest skierowana do prezydenta Pozwala mu na złożenie podpisu na umowie międzynarodowej. Do kogo więc ta preambuła? Nie ośmieszajcie Państwo Senatu. Przyjmijcie tę ustawę bez poprawek, tak jak do tej pory przyjmowane były ustawy ratyfikacyjne. I jeszcze jedno, Szanowni Państwo, te prace w komisjach nad ustawą ratyfikacyjną, a pośrednio też nad Krajowym Planem Odbudowy. Ja pragnę przypomnieć większości senackiej, że prace nad Krajowym Planem Odbudowy w Senacie odbyły się między innymi dziewiętnastego marca, wtedy, kiedy ta, ten Krajowy Plan Odbudowy był konsultowany. Wtedy odbyło się posiedzenie połączonych komisji senackich, Komisji Gospodarki Narodowej i Innowacyjności, a także Komisji Infrastruktury z udziałem pana ministra Waldemara Budy. I wtedy pan minister szeroko referował, przedstawiał Krajowy Plan Odbudowy i prosił, apelował do senatorów o składanie poprawek, o wyrażanie uwag. Prosił, aby to czynić na piśmie, w trakcie komisji, po komisji. A ja na to posiedzenie komisji zaprosiłam wszystkich stu senatorów. Po to właśnie, aby mogli wziąć udział w tych szerokich konsultacjach. Niestety, ale w posiedzeniu komisji uczestniczyło tylko trzydziestu senatorów. Większość nie skorzystała z tego zaproszenia, jak również nie wyraziła swoich opinii czy też uwag co do samego Krajowego Planu Odbudowy. Wtedy był czas, żeby wnosić różne poprawki. Państwo z większości senackiej tego nie uczynili, a teraz opóźniają proces legislacyjny, zupełnie nie wiadomo dlaczego, chociaż my podejrzewamy, że jest to też taki element walki politycznej, a być może też taka próba wyjścia z twarzą z całej tej sytuacji, jaką wywołała Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska, nie uczestnicząc w konsultacjach, a w Sejmie wstrzymując się od głosu nad tą bardzo przecież ważną i tak wyczekiwaną przez Polaków ustawą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A teraz proszę o zabranie głosu pana ministra Waldemara Budę.
Szanowni Państwo, obecna sytuacja w Senacie bardzo nam utrudnia relacje z Komisją Europejską. Niemalże codziennie rozmawiamy i codziennie otrzymujemy pytanie, kiedy dojdzie do ratyfikacji w Polsce. Ja oczywiście tłumaczę tę sytuację, to nie jest łatwe. Staram się łagodzić ten przekaz i informować, że nic szczególnego się nie dzieje, ale dostęp do informacji, które, które mamy, do sytuacji, które mamy w Polsce, do informacji o tej sytuacji, niestety również budzą wątpliwości po stronie Komisji. Skoro zakończyła się Rada Europejska, również tam słyszeliśmy uwagi nieformalne dotyczące procesu ratyfikacji. A dzisiaj, Szanowni Państwo, jesteśmy na takim etapie, że dwadzieścia pięć krajów z dwudziestu siedmiu dokonało ratyfikacji.
Jesteśmy przedostatni, w zasadzie już palcem się wskazuje, kiedy Polska i Austria, która już w procesie ratyfikacyjnym również jest, nawet na bardziej zaawansowanym poziomie niż Polska, więc możemy być przedostatni albo ostatni z punktu widzenia ratyfikacji tego dokumentu. Zupełnie niepotrzebnie mówi się o nas w tym kontekście, że opóźniamy ten proces. Druga oczywiście dużo trudniejsza sprawa to jest oczywiście tej preambuły i ja do samego końca będę apelował i przestrzegał przed tym, żeby nie zawierać dodatkowych elementów ustawy ratyfikacyjnej. Mamy już, mamy już dwadzieścia pięć ratyfikacji, znamy te dokumenty, znamy te ustawy, które były przyjęte w poszczególnych krajach, wszystkie przeanalizowaliśmy. W żadnej z nich nie ma żadnego dodatkowego elementu poza przyjęciem decyzji Rady Europejskiej. Co to oznacza, Szanowni Państwo? Oznacza tyle, że ten element w postaci preambuły traktowany jest z punktu widzenia Komisji Europejskiej jako element warunkowości, czyli element, który pokazuje, że Polska ratyfikuje rzeczywiście tę decyzję Rady, ale stawia pewne intencje, stawia pewne kierunki, w których ta decyzja powinna być wykonywana. I niestety jest to sprzeczne z duchem ratyfikowania umów międzynarodowych oraz takich decyzji, z jakimi mamy do czynienia tutaj. Ja apeluję, żeby tę preambułę, nawet jeżeli jest taka intencja Senatu, ja pomijam wszystkie spory polityczne, ale w tej sprawie takich sporów być nie powinno i ubolewam, że Senat w tej sprawie w ten sposób się zachowuje, w szczególności ta część Koalicji Obywatelskiej. Od, całkowicie abstrahuję od tej sytuacji i apeluję o to, jeżeli taka preambuła i taka intencja Senatu ma być wyrażona, to w innym dokumencie, osobnym dokumencie od ustawy ratyfikacyjnej. Niech to będzie w dokumencie opinii, uchwały, jakiejś rezolucji, w każdym innym dokumencie, na co pozwala regulamin Senatu, ale żeby to się nie znajdowało w ustawie ratyfikacyjnej. To jest ten problem, który może nam wypłynąć po kilku tygodniach, gdzie Komisja Europejska stwierdzi i będzie oceniała, próbowała zinterpretować, co oznacza ta preambuła i jaki to ma skutek z punktu widzenia ratyfikacji całego Funduszu Europejskiego. Bo ja przypominam, my tutaj nie ratyfikujemy pewnej możliwości skorzystania z funduszu dla Polski, tylko umożliwiamy skorzystanie z funduszu całej Unii Europejskiej, wszystkich krajów członkowskich. Więc mamy ten ostatni moment, ażeby z tej preambuły zrezygnować, przenieść to do innego dokumentu, jeżeli jest takie, taka intencja Senatu, żeby wydać jakąś opinię. Wiemy, że taka opinia jest też przygotowywana w formie uchwały Senatu. Ja do niej nie chcę się odnosić, bo tutaj można byłoby dużo powiedzieć, bo z jednej strony ona jest sprzeczna z rozporządzeniem, odwołuje się do K P O, które ma swój tryb w rozporządzeniu dwieście czterdzieści jeden przyjęcia, odwołuje się do ustawy wdrożeniowej, której nie ma i tak dalej, i tak dalej. Jest to Dokument absolutnie sprzeczny z przepisami, co prawda deklaratywny, ale sprzeczny z powszechnie obowiązującymi przepisami, zarówno tymi europejskimi, jak i krajowymi. Więc pokażmy, że w takich sprawach potrafimy stanąć na wysokości zadania i powiedzieć, nie we wszystkich sprawach będziemy się kłócić, nie we wszystkich sprawach będziemy toczyć spór polityczny, bo tego dzisiaj oczekują od nas Polacy. To, co się dzieje z punktu widzenia dekompozycji op- opozycji, to jest właśnie bardzo negatywna ocena tej sytuacji, między innymi pracy Senatu. Więc jest jeszcze moment na to, żeby przejść taką refleksję i powiedzieć, rzeczywiście myliliśmy się, przyjmujemy bezwzględnie proces ratyfikacyjny, a swoją opinię na temat Krajowego Planu Odbudowy, na temat innych spraw wyrażajmy, róbmy wobec tego wielką publicystykę, dyskutujmy na ten temat, jesteśmy otwarci. Ja sam zaprosiłem pana marszałka i wszystkich senatorów, bez względu na przynależność do klubów parlamentarnych, zaprosiłem na spotkanie w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej. Porozmawiajmy o środkach europejskich, porozmawiajmy o Krajowym Planie Odbudowy, o Funduszu Odbudowy. To wszystko jest możliwe, oferta moja jest aktualna, ale nie wpisujmy tego do ustawy ratyfikacyjnej i nie traktujmy tej sprawy jako elementu sporu politycznego. Dziękuję.
Proszę Państwa, jeszcze ostatnie słowo, żeby umożliwić Senatowi przyjęcie tej ratyfikacji bez poprawek. Po raz kolejny na posiedzeniu plenarnym ponowimy jako Klub Prawa i Sprawiedliwości wniosek o przyjęcie ratyfikacji bez poprawek. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.